Proszę Państwa, zachowały się na szczęście stenogramy, protokoły. Wszystko to jest dostępne publicznie. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, w lutym, ówczesny sekretarz stanu, amerykański sekretarz stanu James Baker z administracji George'a Busha seniora, rozmawiał z przywódcą Związku Radzieckiego Michaiłem Gorbaczowem. I to wówczas padła słynna wypowiedź, zacytujmy. Obecny zasięg NATO nie poszerzy się nawet o jeden cal w kierunku wschodnim. To powiedział amerykański sekretarz stanu James Baker. To nie była deklaracja Jamesa Bakera w rozmowie prywatnej, tylko w protokołowanym spotkaniu z przywódcą Związku Radzieckiego. Tym samym zarówno Związek Radziecki, jako jego, jak i jego prawny spadkobierca, Federacja Rosyjska, mogły uznawać tą wypowiedź i nadal nawiązują dziś przecież do tej wypowiedzi za wiążącą deklarację uprawnionego do takich deklaracji przedstawiciela władz Stanów Zjednoczonych.